Dzień Wszystkich Świętych i Zaduszki. Zadźwięczał telefon. Halo? Usłyszałam znajomy głos. Dzień dobry, Olu, mówi Sabina. Wczoraj otrzymałam od ciebie list. Bardzo dziękuję. Muszę przyznać, że coraz lepiej piszesz po polsku. Czytało go wiele osób i wszyscy to stwierdzili, nie tylko ja. To dlatego, że naprawdę poważnie zabrałam się do nauki. A poza tym korespondencja z tobą, Sabinko, też dużo mi pomaga. Co u ciebie nowego? Dużo wrażeń, Olu, szczególnie dzisiaj. U nas w Polsce Dzień Wszystkich Świętych. Jutro Zaduszki. Miałam godzinną wartę przy grobie nieznanego żołnierza na naszym cmentarzu. To jest taka piękna harcerska tradycja. Od rana do późnego popołudnia zmieniają się warty harcerzy i zuchów. Ja stałam z Hubertem, kolegą z mojej klasy. To taki wesołek. Trochę mnie rozśmieszał, ale starałam się być naprawdę poważna. Było mi bardzo zimno, mimo iż miałam pod mundurkiem dwa swetry. To jednak niemiłosiernie zmarzłam. Czy wszyscy harcerze trzymają warty? Może nie wszyscy. Wiem, że część z nich zajmuje się porządkowaniem grobów, robieniem wieńców, chorągiewek i zniczy. Harcerze opiekują się też grobami starymi i zapomnianymi. Tutaj w Stanach nie ma tego zwyczaju, Sabinko, chociaż Polacy pamiętają w tym dniu o swoich bliskich. Wiem, wiem, wy macie Halloween, jakieś święto duchów, prawda? Widziałam wczoraj migawki w telewizyjnej korespondencji z Nowego Jorku. W Ameryce, Sabinko, też czci się pamięć o zmarłych, ale szczególnie w ostatni poniedziałek maja. Jest to święto Memorial Day, czyli Dzień Pamięci o weteranach wojennych. O, tego nie wiedziałam. Dziękuję, Olu, za informację. Będę już kończyć. Pozdrów rodziców. Pa! Idę jeszcze raz z rodzicami na cmentarz. Tak pięknie wygląda wieczorem. Pa! Skończyłam rozmowę z Sabiną i długo pozostałam w zadumie. Wyobrażałam sobie te płonące od świec i zniczy cmentarze w Polsce.